Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, no cóż, przez ostatnich kilka dni stawiamy sobie tutaj pewne zarzuty protestantom, no a reakcja jest taka, jaka jest. Na wczorajsze pytanie, prawda, jak to jest, że wierzę, że Kościół nam dodał na soborze 7 ksiąg, a pokazuje im, że wcześniej tak było. No, można sobie wysłuchać wczorajszego nagrania, ja się nie chcę tak powtarzać. No, popatrzcie na reakcję. Nie ma nawet próby podejścia do tych zagadnień, prawda? Jak się ma predestynacja, czyli ten zbawiony, ten potępiony, że Bóg nie wszystkich zbawił, do nieskończonej miłości Boga. Jak się ma to, że wierzą tam w sola scriptura, że każde słowo jest pożyteczne do nauczania, ale jak nas uczy, że trzeba zachować przykazania, bo osiągnąć życie wieczne, to już wtedy jest pod zakonem, przed krzyżem, a później jest inaczej, tak? Czyli po prostu unieważnianie. No to są, jak to się ma. Prawda, dlatego, że Chrystus ma słowa życia wiecznego, tak? Było nagranie o Ewangelii na 20 godzin. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie, tak? No to pan Rafał nam napisał, że to jest przed krzyżem, po krzyżu się zmieniło. No a Chrystus to powiedział na 20 godzin przed męką, przed śmiercią na krzyżu. No, czyli taka właśnie. No i tutaj protestanci są bezsilni, no wywody protestanckie są takie, no można to przeczytać, żebym się nie zesrał. No nie zesraj się. No taki właśnie wpis pokazujący poziom protestantów. Nie odpowiadają na pytania, jak to jest, że Maryja jest Matką Boga, ale nie jest Matką Boga, tylko jest Matką Jezusa, że tam stworzyła ciała, dała Jezusowi ludzką naturę. Maryja nie dała żadnej ludzkiej natury człowiekowi, tylko Bóg w niej stał się człowiekiem. Rozumiem, to jest po prostu jakby ona Synowi Bożemu coś dała, tak, ciało, a później Syn Boży wszedł w to ciało. No to przeczy to temu, myśmy to poruszali, tutaj też protestantyzm jest bezbronny, że święty Jan pisze, iż Słowo stało się ciałem. Tak, Słowo, które było Bogiem, stało się ciałem. Natomiast ta przekręcona filozofia protestancka mówi, że Maryja urodziła ciało i Bóg w nie stał, tak? Czyli to ciało stało się Bogiem. No to to jest tak jakby odwrócenie tego, że nie ciało stało się, nie słowo stało się ciałem, tylko słowo stało się, ciało stało się słowem, prawda? No to jest odwrócenie, nie?
pojęć. No ale taki inteligentniejszy wpis się tu pokazał. Oczywiście zaraz jak protestanci są rozstrzelani, no to zadają serię pytań, żeby nie odpowiadać na to, co ich gniecie, prawda? No, pytanie, na jakiej podstawie uważałem, że ich interpretacja Słowa Bożego jest zbawienna, a nie ku zgubie, no to co? Tylko plucie na Kościół, prawda? A my wiemy, dlaczego Kościół jest nieomylny i to można ze Słowa Bożego wykazać i wykazywaliśmy sobie to nie jeden raz. Protestanci właśnie. Ale pojawił się taki wpis właśnie, to powiedzmy sobie dwa słowa o Maryi. 1 stycznia jest jej świętem, więc można coś o niej też powiedzieć, powtórzyć sobie pewne rzeczy. Otóż pan Magik, nasz mag, wymyślił sobie, że Maryja jest bez grzechu, ale składa ofiarę za grzech. No tak, składa ofiarę, tak, no ale jest bezgrzeszna, ale tak jest bezgrzeszna, że składa ofiarę za grzech. No właśnie. I gdzie w Piśmie Świętym jest napisane, że Maryja nie ma grzechu? Nie ma napisane. Ewangelia Świętego Łukasza 3:6. Maryja nie miała grzechu. Nie ma. Jak to ugryźć, bo to może być właśnie taki ząg, taka zagwózdka dla niejednych katolików. Odpowiedź jest właśnie, no trzeba troszkę głębiej pomyśleć. Chrystus przyjął chrzest od nawrócenia świętego Jana. Chrystus potrzebował nawrócenia? Nie, Chrystus nie potrzebował nawrócenia, ale przyjął chrzest, tak? Przyjął chrzest, ale go nie potrzebował, by się nawracać. Wypełnił to, co było sprawiedliwe. Chrystus to mówi do Jana. Maryja złożyła ofiarę, bo tak nakazywało prawo, ale to, że okazała posłuszeństwo przepisom prawa, składając ofiarę, nie oznacza, że ona miała grzech. Po prostu złożyła w ofierze, prawda, to, co było przepisane prawem. A Józef Święty i Święta Maria, Matka Boża, byli praktykującymi, tak, zachowującymi prawo. Więc tak jak Jezus nie potrzebował nawrócenia, chrztu ku nawróceniu, tak, bo nie potrzebował się nawracać, a przyjął chrzest, tak Maryja nie potrzebowała, czy złożyła ofiarę za grzech, ale go nie miała. Tak samo jak Chrystus nie miał potrzeby się nawracać. No i tutaj znów mówiliśmy o tym, że Maryja została zbawiona, bo potrzebowała Zbawiciela, bo jest grzeszna. Maryja została zbawiona w sposób szczególny, na mocy zbawienia Chrystusa została zachowana od grzechu pierworodnego. Została zachowana, aby poczęty w niej Syn Boży Nie został skalany grzechem. Żeby jego natura ludzka, którą przyjął, nie została dotknięta grzechem. Więc to jest po prostu logiczna logiczność, tylko po prostu trzeba głębiej myśleć. I tą doskonałość Maryi, prawda, zapowiada już Bóg w Starym Testamencie w Księdze Rodzaju. Rzucam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. 3:15 Księgi Rodzaju. A więc jak Maryja mogła być grzeszną, tak? Skoro Bóg z ustanowienia Bożego została ustanowiona nieprzyjaciółką. Rzuca Bóg nieprzyjaźń właśnie między Maryję i między szatana. Z ustanowienia Bożego. A więc skoro Maryja z ustanowienia Bożego była nieprzyjaciółką szatana, szatan nie miał do niej dostępu. I tutaj czytaliśmy sobie, to sobie przypomnijmy właśnie te fanaberie protestanckie, rozstrzelane po prostu ze ślepaków, prawda, bo strzelają tymi herezjami jak ze ślepaków i myślą, że coś ubiją. No nie, no ze ślepaków się robi tylko hałas, ale nic się nie ubije. Nawet kulawego wróbla. Ale właśnie to jest protestantyzm, który robi tylko hałas. I spotykaliśmy tutaj właśnie bardzo elokwentne, w cudzysłowie, wypowiedzi, że ową niewiastą to jest Kościół. Tą niewiastą to jest właśnie Kościół. I pewnie w założeniu protestantów ten biblijny, duchowy, nadprzyrodzony, taki, tak? A więc Kościół, który założył Chrystus, urodził Chrystusa, swojego założyciela, tak? Widzicie tutaj absurdy protestanckie, to takimi tutaj nas pan Rzyman chyba, czy pan Rafał, już nie pamiętam, ale takimi nas tutaj, to katolicy, którzy tu są od dłuższego czasu, to pamiętają te inteligentne inteligencje, że Chrystus, że to jest Kościół, tak? A więc Kościół zrodził swojego założyciela. No gratuluję. Kolejnym właśnie takim kitem strzałem ze ślepaków, to jest, że to jest naród Izraela. No fakt, Chrystus był z Izraela. Ale zobaczmy tutaj właśnie, to jest właśnie takie strzelanie, żeby tylko w tym punkcie zanegować. O, to nie może być Maryja. Nie, nie, to musi być Kościół. Bezmyślność, tak. Kościół, który założył Chrystus, zrodził Chrystusa, tak. Naród wybrany, tak, faktycznie Chrystus był Izraelitą, Chrystus pochodził z narodu wybranego, ale czy naród wybrany był nieprzyjacielem szatana, skoro przed przewodnikami tego narodu, przed kapłanami Chrystus powiedział, że macie diabła za ojca, tak? A więc byli takimi nieprzyjaciółmi szatana, że jednak mieli diabła za ojca. No, gratuluję właśnie inwencji. Widzicie tutaj, jak protestantyzm właśnie pokaże im się jeden werset, prawda, jakąś koncepcję i oni właśnie, i tutaj często hermeneutyka, egzegeza, greka, jak chcemy tu studiować Biblię, to hermeneutyka nie pozwala nam tu egzegezy i takie pseudo właśnie gadanie, a ta cała wasza hermeneutyka, jest takie słowo, które brzmi podobnie, hermetyka, hermetyczny, tak? W tej hermeneutyce staliście się hermetyczni na logikę i na prawdę. Taka jest wasza hermeneutyka, że jesteście hermetyczni na wiedzę, na zrozumienie i na poznanie. Do tego was doprowadza ta wasza hermeneutyka, te wasze pseudo-greki, pseudonaukowość. Bo Chrystus daje klucz do zrozumienia Słowa Bożego. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, a objawiłeś je prostaczkom. Trzeba prostego serca. Więcej prostego serca, a mniej hermeneutyki i ludzkich dywagacji. I później święty Paweł mówi do 13:9. Synu diabelski, prawdy w tobie nie ma, wykrzywiasz proste ścieżki pańskie. I to jest protestantyzm. Proste słowa Chrystusa, prostą drogę pańską tak wykrzywią, że nawet korkociąg w winie albo sprężyna jest po prostu prostsza niż od linijki.
Tak to potrafią zrobić. Właśnie przez takie swoje ludzkie hermeneutyka. Hermeneutyka i nauka o Słowie Bożym, teologia jest nauką o Bogu i pochodzi od Ducha Świętego. A wy żeście sobie zrobili hermeneutykę opartą na waszym rozumku. Zresztą w ogóle protestantyzm jest kultem rozumu, nie? Więc już tu, w tej rzuconej nieprzyjaźni między Maryję a szatana, już można tutaj dostrzec właśnie tą niepokalaność Maryi, tą absolutną czystość, tą wyłączną przynależność tylko do Boga, bez przystępu szatana. Padło tu kiedyś pytanie, o czy my jesteśmy nieprzyjaciółmi szatana. Moi drodzy, my nie jesteśmy nieprzyjaciółmi szatana. My walczymy z szatanem, my możemy go pokonać, ale szatan ma do nas przystęp. Szatan nas kusi, szatan nas zwalcza, szatan nas pokonuje i upadamy. I bardzo często, a może nawet częściej jesteśmy po stronie szatana niż po stronie Boga. Walczymy z szatanem, uważamy go za wroga, bo jest naszym wrogiem. I jesteśmy nieprzyjaciółmi szatana, tak? Wierząc w Chrystusa, idąc za Chrystusem, szatan nas nienawidzi, ale ma do nas przystęp. A my nawet należąc do Chrystusa upadamy, stając po stronie szatana, ulegając pokusom, różnym jakimś podszeptom świata i tak dalej. A Maryja nie. Zobaczmy nadzwyczajność Maryi. Oto dziewica pocznie i porodzi. Jak dziewica może począć i porodzić? Widzicie już tu w tych słowach nadzwyczajność Maryi. Zwykła kobieta nie poczyna, będąc dziewicą, sorry. Z tego, co ja wiem, to chyba raczej dziewicą nie jest po poczęciu. Już nie mówiąc o urodzeniu. A Maryja dziewica pocznie i porodzi. Tak? A więc są fragmenty, które jednoznacznie wskazują na wyjątkowość Maryi. Karykatomene, pełna łaski, pełna łaski od początku.
Czyli Maryja od początku, od urodzenia była pełna łaski, od samego początku. Bo to jest znaczenie słowa karykatomene, pełna łaski, ale nie w tym momencie, kiedy jej się anioł objawił, ale właśnie od początku. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Protestanci, 5 rzeczy, ale no dobra, 4, 3, które Bóg uczynił Maryi. Bo Maryja mówi nie o wielka rzecz, tylko wielkie rzeczy, liczba mnoga. Jakie te wielkie rzeczy Bóg uczynił Maryi? No, wymieniać tu ładnie. Dziewictwo, niepokalane poczęcie, boskie macierzyństwo, to są te rzeczy. Jakie wy wymienicie? Tutaj też pokazuje się taki argument, tutaj pan Rzyman jest tutaj ekspert od grzeszności Maryi, że Maryja grzeszyła, prawda, bo nie wierzyła w Jezusa, tak? Panie Rzyman, a pokaż mi w Piśmie Świętym, gdzie jest napisane, że Maryja nie wierzyła w Jezusa. A ja ci pokażę, że Maryja jest błogosławiona właśnie za to, że uwierzyła. Tak? Błogosławiona, żeś uwierzyła w słowa powiedziane ci od Pana. A więc Słowo Boże, Duch Święty wydaje o niej świadectwo i błogosławi ją. Zobaczmy, święta Elżbieta, mówiąc te słowa, wypowiada je pod natchnieniem Ducha Świętego. To jest właśnie cześć Maryi. Kult Maryi pod natchnieniem Ducha Świętego. Przeanalizujmy sobie właśnie w dwóch słowach ten jeden z najpiękniejszych tekstów, pokazujący piękno i bogactwo Maryi. Właśnie Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 1. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. A więc już Elżbieta mówiła to, będąc wypełniona Duchem Świętym. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Matka Boga, boskie macierzyństwo. Oto skoro głos Twojego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowo powiedziane Ci od Pana.
Cześć, błogosławiona jesteś, żeś uwierzyła w słowa powiedziane ci od Pana. Błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. Owszem, odpowiada Chrystus. A więc akceptuje tą cześć oddaną Maryi. Tą, jakby to pastor Chojecki powiedział, majówkę. Tak, akceptuje, bo mówi owszem. A słowo owszem ma znaczenie akceptujące, czyli zgadzam się, ale jednocześnie wskazujące na coś więcej. Błogosławieni ci, prawda, którzy słuchają słowa mego i wypełniają je, tak? A czy Maryja nie słuchała i nie zachowywała wszystkiego w swoim sercu? Czy nie wypełniała Słowa Bożego? To ja służebnica Pańska, która się, niech mi się stanie według słowa Twego. A więc Chrystus przyjmuje tą majówkę, błogosławione piersi, które cię ssałeś i łono, które cię nosiło. Przyjmuje to. Słowo owszem jest akceptacją, a nie, nie, nie wolno, nie wolno, bo to jest grzeszna kobieta, nie oddawać mi tutaj żadnych majówek mojej matce. Nie, mówi owszem. Przyjmuje to i jednocześnie wskazuje na prawdziwe źródło błogosławieństwa, na to głębsze źródło błogosławieństwa, że jest błogosławiona, owszem, że nosiła go w łonie, że ssał jej piersi, ale jest to, co Chrystus tu mówi do tego, właśnie na odpowiedź tej niewiasty jest w harmonii z Ewangelią Świętego Łukasza. Błogosławiona, któraś uwierzyła w słowa powiedziane ci od Pana. I Chrystus mówi, błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. I Maryja jest doskonałym przykładem właśnie tego słuchania i zachowywania. Macie jak na dłoni kult Najświętszej Maryi Panny. Wszystkie pokolenia będą mnie zwać błogosławioną. No my błogosławioną, no to znaczy szczęśliwą. No uważamy ją za szczęśliwą, tak? A błogosławicie ją? Tak ją błogosławicie, że jest dla was zwykłą surogatką, którą Chrystus jeszcze odstawił w kąt, tak? Bo jak interpretujecie cud w Kanie? O, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto, tak? A właśnie te słowa nadają najgłębszego sensu reszcie. Bo Chrystus jej wskazuje, mamo, To nie nasza sprawa, moja godzina jeszcze nie nadeszła. Ale dokonał cud, tak? Czyli w zestawieniu z tymi słowami pokazana jest tutaj potęga jej wstawiennictwa i to, że Chrystus słucha swej matki, bo nawet jeśli nie nadeszła jego godzina, jakby wskazywał właśnie w sposób szorstki, że co nas to interesuje, bo to nie jest mój czas, to jednak dokonał cudu. A więc kult Maryi, wstawiennictwo Maryi, jej niepokalane poczęcie jest, tylko trzeba właśnie tej prostoty serca, a nie hermeneutyki, egzegetyki, greki, gramatyki i tych wszystkich pseudonaukowych pierdów opartych tylko na ludzkiej kalkulacji. I jeszcze raz wam przypomnę to, co żeśmy sobie mówili wcześniej. Saduceusze, eksperci od Mojżesza, niewierzący w zmartwychwstanie. Tam brali Jezusa pod pic. Gdzie im Chrystus powiedział o zmartwychwstaniu Mojżesza? Tam, gdzie nie ma ani słowa o zmartwychwstaniu. Ja jestem ojcem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Jestem Bogiem żywych, a nie umarłych. I to Chrystus mówi w odnośnie zmartwychwstania, tak? A gdzie tu jest o zmartwychwstaniu? Nie, tu nie ma słowa zmartwychwstania. A jest o zmartwychwstaniu. Nie ma Maryja, nie ma grzechu, ale jest o bezgrzeszności Maryi. Tylko trzeba widzieć, a wy jesteście jak saduceusze, tylko litera. Jest napisane, nie jest napisane, nie jest napisane, jest napisane, a więc jak nie jest napisane, to nie ma, jest napisane, to jest. Trzeba ducha, a nie litery. Trzeba szukać ducha, który wprowadza nas właśnie w znaczenie tego, co napisane. Słowo Boże nie jest do prywatnego wyjaśniania, tylko Kościół, Urząd Nauczycielski Kościoła ma tą władzę nadaną od Chrystusa. Dana mi jest wszelka władza i moc na niebie i na ziemi. Idźcie i nauczajcie. A więc Chrystus, Kościół naucza mocą i władzą, działa w imieniu autorytetu, mocy i władzy Chrystusa na ziemi. Więc ta władza i moc została dana apostołom, a nie każdej kryśce.
I tu jest tylko prawdziwe zrozumienie Słowa Bożego. I wy nam będziecie mówić, że my, katolicy, interpretujemy na własną modłę, tak? Nie, my słuchamy Kościoła, Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Wy interpretujecie na własną modłę. Bo dwóch protestantów tej samej sekty widelcami się pozabija. Więcej prostoty, mniej hermeneutyki. Więcej ducha, mniej rozumu. Pozdrawiam.